Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, Liga Marfisza 2022 właśnie dobiega końca. Niedawno poznaliście nagrodę za zajęcie trzeciego miejsca, za zajęcie drugiego miejsca, a dziś zaprezentuję Wam nagrodę, którą zdobył Jakub Mazurek, zwycięzca Ligi Marfisza 2022. Przypomnę, za trzecie miejsce były to akcesoria wędkarskie w kwocie 300 zł, za drugie miejsce w kwocie 400 zł, za miejsce pierwsze zwycięzca dostaje akcesoria wędkarskie, a i nie tylko, w kwocie 500 zł. Spróbujemy, czy to się uda otworzyć tak, jak ja bym chciał, żeby to się otworzyło, żebym nie musiał tego przepakowywać, ale oczywiście jak zwykle wszystko musi stawiać opór. To jest normalne. A może tym razem mi się to uda. Byłoby tylko przepakowanie. Bo jeszcze muszę do tego kartonu coś dołożyć, ale przy okazji najpierw muszę sprawdzić, czy wszystko jest tak zgodnie z zamówieniem. A poza tym chcę Wam też pokazać, co tutaj jest nagrodą za pierwsze miejsce. Liga Marfisza trwała przez cały tamten rok. Zresztą to było już chyba trzecie albo czwarte wydanie Ligi Marfisza. Ja za każdym razem nagrywając filmy, pokazując nagrody, wyrażałem dość chyba wyraźnie swoje takie niezadowolenie z waszego uczestnictwa w Lidze Marfisza. Ja sobie wyobrażałem, że będzie troszkę więcej chętnych do powalczenia o te nagrody. Jak się okazało, no, zachowaliście się bardzo, że tak powiem, marnie, a wobec tego mam teraz taką zagwozdkę i sam nie wiem, czy uruchamiać Ligę Marfisza 2023. Mamy tutaj w tym pudełku, tu się zmieszczą jeszcze te rzeczy, które ja będę dodawał, także nie będę musiał kombinować nowego kartonu. Tak to wygląda, spróbuję Wam pokazać, jak to wygląda, a potem po kolei powyciągamy wszystkie rzeczy. Żeby było, ja sam nie widzę, czy to widać? Coś tam widać, w każdym razie jak było widać, tak było widać. Dobra, zaczniemy od może od tego pudełeczka. Co tu jest? Takie coś. Zajrzymy do środka. Jak nie będzie zaklejone, to może i zajrzymy. Nie wiem, czy to jest, niestety jest zaklejone. Nie, chyba nie jest.
O, taka magia. Najpierw to, a potem to. Dobra, okej. Dostałem się do środka pudełeczka. No to wyciągamy. Już widzieliście na obrazku, co to jest, ale ja pokażę to w takiej w rzeczywistości. Tu niestety, Kuba, muszę to rozedrzeć, także będziesz miał rozdarte, bo chcę pokazać ludziom, co to jest. Myk. Ja to później ładnie spakuję. Taki oto pojemnik. Ma jakąś tam, nie wiem, przynętę, zanętę, cholera wie na co to jest, do czego to służy. Jeszcze tu jest to. Prawdę mówiąc, ja sam nie wiem, co to jest, ale Kuba doskonale wiedział, bo mu się to przydało, bo sobie to zamówił. Każdy ze zwycięzców Ligi Marfisza miał prawo, a właściwie nie tylko nawet i prawo, ale i obowiązek wybrać nagrodę dla siebie. Dlatego tutaj te nagrody, które chłopaki otrzymują ode mnie za wygranie Ligi Marfisza, one były dokładnie przez zwycięzców wybierane i wskazywane. Dobra, ja sobie to później nad tym popracuję. A teraz, żeby nie przedłużać filmu, jedziemy dalej. Następna nagroda, tego nie będę rozpakowywał. Tego nie będę wam rozpakowywał, zobaczycie Jakuba w tej koszulce. Bo to jest koszulka Savage Gear. Taka czarna, ładna koszuleczka. Nie będę tego rozpierał, otwierał, bo to niech to będzie w oryginalnej folii zapakowane. Kuba sobie jeszcze wybrał ołowiki. Do tego mamy jeszcze z firmy Mikado akcesoria. Co to jest? Ja sam nawet nie wiem, do czego to wszystko służy. Tych sprzętów się narobiło tyle, że ja zgłupiałem. Dlaczego to jest? Nie mam pojęcia. Akcesoria wędkarskie, fishing, coś tam, ale oczywiście nie napisali, co to jest. A ja się nie potrafię się nawet domyślić, do czego to służy. No trudno, zostaniemy przy tym, tak jak jest, szkoda czasu. Kuba doskonale wie, po co mu to jest potrzebne. Ja nie wiem. Mamy dalej z Prologica jeszcze. Cóż to takiego jest w środku? Zobaczymy, zobaczymy, bo pudełeczko się otwiera bez problemu, więc do tego dojdzie jeszcze.
Tu też ci, Kuba, to otworzę z tego plastiku, z tej folii plastikowej. Tutaj to zapakuję. Taka torebka. Na różne wędkarskie pierdółki. Dobra. Ta szybka mnie zastanawia. Zaczynam się myślę nad tym, do czego ona służy, bo sam jeszcze nie wpadłem na to. Ten karton wywalam, bo on mi tutaj zajmuje miejsce. Przypony karpiowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu coś jeszcze dodali, jakieś chyba, nie wiem, bo to tego nie zamawiałem chyba. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuba, masz jakiś prezent chyba od nich dodatkowo. Jakiś dodatkowy przypon. Bo tego jest tutaj 10 sztuk. I jest jeszcze jedna rzecz. Wysypały się. Wysypały się z torebki. O, całkiem mi się wysypały, dobra. Musimy to z tym powalczyć. Tak zapakowane, że niestety uwolniły się z torebeczki, z której były. To jest 20 takich ciężarków. No wchodźcie tam do środka, ja to potem ci, Kuba, skleję. Na razie pokażę to chłopakom. Dobra. Tego jest, moi drodzy, tam jeszcze są wysypane. 20 sztuk, zaraz pokażę to dokładniej. 40-gramowe takie przelotowe, ożeż kurde, przelotowe ciężarki, 20 sztuk. Nie, tak się nie da. Dobra, tak musimy. Dosyć fajne, muszę przyznać. Nawet mi się podobają. Tego jest 20 sztuk. Dobra, to spakujemy to potem w jakąś inną folię. Tu mamy rachunek.
Tam jest 417 zł. Miało być 500, będzie 500, spokojnie. O, w każdym razie około 500. Ale to Kuba sobie tak sam wybrał i tak ma. Do tego Kuba zdecydował, że chce moją książkę, Trylogię Fantasy, Król Myśli, tom pierwszy. Wobec tego też to dostaję. Ta książka to jest w granicach 60 zł. Nie w granicach, ale dokładnie 60 zł. I mamy 470, 480 gdzieś tak już nazbierane. I ja jeszcze, Kuba, dokładam coś od siebie. Otóż kiedy ja zaczynałem karpiowanie, a było to ćwierć wieku albo i więcej temu, miałem dość duży brak, jeśli chodzi o wiedzę na temat karpi, na temat sprzętu, na temat metod połowu, sposobów połowu i tak dalej, i tak dalej. Nie było żadnej wiedzy na ten temat, oprócz tego, że karpie można łowić w zasadzie na wszystko, a wtedy, kiedy ja zaczynałem karpiowanie, kulki proteinowe to w zasadzie dopiero wchodziły na rynek i robiliśmy je sobie sami. Zresztą przypony karpiowe też robiliśmy sami. Wtedy moja wiedza pochodziła z tej książki. Książka o tyle cenna, bo to już jest unikat. Nie było to druków. Ja tę książkę Tobie dokładam, Kuba, żeby tak było mniej więcej te 500 zł, jakie obiecałem, do nagrody za zajęcie pierwszego miejsca w lidze Marfisha. Także oprócz akcesoriów wędkarskich Kuba dostaje jeszcze dwie książki. Jedną moją, pierwszy tom powieści Król Myśli, drugą Przemka Mroczka. W tamtym czasie pan Przemysław Mroczek to była kopalnia wiedzy o karpiach. Myśmy wszystko, co tutaj, wszystko, czego mogliśmy dowiedzieć się, to się dowiadywało właśnie od tego pasjonata, jakim jest pan Przemysław Mroczek, Karpmax. No i ta książka to było to, co było dla mnie najistotniejsze. Nie było łatwo ją kupić wtedy, pamiętam, ale ona jest wydana na papierze kredowym, bardzo fajna, praktycznie wieczna i niezniszczalna. I zawiera naprawdę dużo takiej podstawowej wiedzy, która może się przydać każdemu karpiarzowi. Moi drodzy, to jest unikat. Nie wiem, ile ona jest teraz warta na rynku. Być może gdzieś tam sprzedają ją za 10 zł, być może za 50. Nie mam pojęcia. Dla mnie to jest coś, co Co pomogło mi łowić karpie. To rzecz cenna. Ale tak tę cenną rzecz dostaje zwycięzca Ligi Marfisza w 2022 roku. Człowiek, który w 2021 roku także stał na pudle, otarł się o pierwsze miejsce. Jemu się to po prostu dzisiaj już należy. To tyle, jeśli chodzi o te nagrody za Ligę Marfisza. Natomiast, bo są takie pytania, co dalej z After Marfishami, co z Ligą Marfisza. Moi drodzy, ja muszę z tym troszeczkę, że tak powiem, się przespać i odpocząć, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja jestem, nie tyle, że byłem, nadal jestem bardzo zawiedziony tym, z jaką popularnością cieszyła się ta Liga Marfisza. Słuchajcie, nie znam drugiego takiego youtubera, który organizowałby coś takiego jak Liga Marfisza. Być może nie wszystkich oglądam i coś mi umknęło. Nie znam, ale wydawało mi się, organizując tę Ligę Marfisza, że to się wam spodoba, że to się przyjmie, że będziecie chętniej w tym brali udział. Zasady były proste. Wystarczyło przysyłać zdjęcia albo filmiki. Czasami odpowiadać na jakieś pytania. Nikogo to nie interesowało. Nikogo poza zwycięzcami i jeszcze kilkoma innymi osobami. Wobec tego stoję przed dylematem, czy uprzeć się i kontynuować to dalej, wbrew temu, co się stało, wbrew temu, jakie mam sam do tego nastawienie, bo jest ono bardzo negatywne, czy po prostu to zostawić. Do czego mam prawo, bo ludzie mnie zostawili. Ale jaką decyzję podejmę, zobaczymy. Okaże się to w ciągu najbliższych kilku tygodni. Póki co gratuluję zwycięzcom Ligi Marfisza. I chłopaki, bardzo wam dziękuję, że wy i jeszcze tam kilka innych osób braliście udział i powalczyliście o te nagrody, które tutaj ufundowałem dla was. Naprawdę nie wiecie, jak bardzo ja się cieszę, że ja to mogłem zrobić, że to się wszystko udało dopiąć do samego końca. Już pomijając te takie negatywy, którymi was przed chwilą nakarmiłem. Cieszę się, że to wyszło, że to dojechało do końca, a dzisiaj wysyłam ostatnią nagrodę za Ligę Marfisza do Jakuba.
Co dalej? Nie wiem. Ja muszę naprawdę się z tym przespać, bo jak zjeżdżają statystyki, to ci się wszystkiego odechciewa. Bo nie mam dla kogo tego robić. Tak to wygląda. Taka jest prawda. Ale ja byłem dyspozycyjny przez cały tamten rok. Was nie było. Dziękuję za uwagę. Cieszę się z tego, że tak dużo ludzi dzisiaj przyszło na tą moją premierę książki. Istnieję, bo mam marzenia. Dla tych marzeń istnieję. Dla nich cierpię upokorzenia. Dla nich ośmieliłem się. Akcja tej książki dzieje się w świecie zupełnie wymyślonym, stworzonym przeze mnie od podstaw dla potrzeb tej powieści.
Co chcesz mi powiedzieć?
Nie potrafisz czytać w myślach?
Nikt tego nie potrafi, mój drogi. Tak?
Ja potrafię.
Co takiego?
Po prostu potrafię czytać w cudzych myślach. Mogę je nawet zmieniać, jeśli zechcę.
Ja życie kocham, uwielbiam je, rozkoszuję się nim. Lubię patrzeć, jak zmieniają się pory roku, jak świeci słońce albo pada deszcz. Lubię spacery, jazdę konną. Lubię latać na swoim gryfie, czując, jak wiatr szarpie moimi włosami. Godzinami mogę się wsłuchiwać w śpiew ptaków, odgłosy świerszczy i pszczół.
Zadałem wam na początku pytanie, pytając, co to jest. Czy odpowiecie mi na to pytanie teraz po tym? Czy udało mi się was nakierować na to, co to jest?
Marzenie?
Marzenie. Marzenie. Spełnione marzenie.
Bardzo dziękujemy, bardzo interesujące. I dziękujemy za tą nadzieję, którą nam Pan dał na koniec i za marzenia.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.